To jest Minecraft w normalnej prędkości, a to Minecraft przyspieszony jakieś 10 razy. To natomiast w czterokrotnym zwolnieniu. A w dzisiejszym odcinku ja i dwójka moich znajomych będziemy próbowali przejść Minecrafta, gdy nasza rozgrywka losowo zmienia swoją prędkość. Dobra, nie. Do tego celu wykorzystaliśmy komendę tick rate, która w grze zagościła w wersji 1.20.3. Losowością natomiast zajął się mod, na którym wy również możecie zagrać, klikając link w opisie. Zatem bez zbędnego przedłużania, zapraszam was do oglądania. Dobra, widzę, że zaczynamy od razu na bombie.
No, przyjemniusio.
Możesz zostawić moje drzewo w świętym spokoju?
Tak, to swoje drzewo.
Ej, bo się trochę chyba za szybko ściemniło, wiecie?
Czemu ja nie mam chata założonego? No.
Ja się zakopałem!
Tego nie przewidziałem. No bo nie w tym tempie to my nigdy tego odcinka nie nagramy. Trzeba dobiec szybko do jakiegoś drzewa, bo zaraz się zacznie szybki tick rate. No właśnie.
Ja!
Właśnie, no właśnie, właśnie, właśnie o tym miałem mówić.
Ja!
Dobra, nie, to jest zbyt mocne. My chyba musimy poczekać, aż się zrobi dzień.
Tak, bo to tak...
O, dobra, jestem na drzewie, jestem na drzewie, jestem na drzewie, dobra. Biedny Kiro.
<laughs>
Ej, czy wiesz jak...
Jest!
Ej, Jezus.
Ja od razu idę na jakąś górkę, bo wiem, że jak będzie noc.
Ja sobie przygotuję jakieś narzędzia. Po tym jakże przyjaznym i spokojnym przywitaniu, doszliśmy do wniosku, że nie przetrwamy długo bez wyposażenia. Zatem, skrócony przez szybki tick rate dzień drugi, wykorzystaliśmy właśnie na zbieranie surowców. Tu jednak także nie obyło się bez ofiar. Wy natomiast możecie poświęcić ten moment na zostawienie łapki w górę i sprawdzenie, czy nadal subskrybujecie ten kanał.
Mogę wyjść? Mogę. Nie mogę.
Dobra guys, wy tam się bawcie, ja idę szukać nam ciekawych rzeczy pokroju wioskę.
No ja sobie przynajmniej próbuję jakieś itemy zdobyć.
Ja idę po moje itemy, nie zniknął.
Wiecie, czego potrzebujemy? Potrzebujemy łóżek.
Czy to jest dobry moment, żeby ci powiedzieć, że ja nigdy nie przeszedłem jeszcze Minecrafta do survivalu?
Ja dwa razy przeszedłem.
To chociaż tyle, ja przeszedłem raz. Dwa. Ile nagram odcinków z przechodzenia Minecrafta? Nauczeni niedawnymi wydarzeniami, wiedzieliśmy, że szybki tick rate nie wróży niczego dobrego. Następne noce spędzaliśmy więc w większości na drzewach, odkrywając przy okazji, jak wiele rzeczy w grze zależy od tick rate'u. Skoro cała gra przyspiesza, to czy można nawalać w myszkę? Tak! <gasps> Guys, jesteśmy w domu.
To czekaj na zbuduj domek albo coś, nie wiem, proszę.
Ja płynę, ja muszę znaleźć wioskę. Wiecie co, bez wioski to my sobie tutaj chyba nie poradzimy, to be honest.
No nie poradzimy.
Jestem tego pewny.
O! Ty, plainsy chyba. Morskie opowieści.
Kto chce, niechaj słucha, kto nie chce, niech nie słucha.
Hej, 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 że hola, hej.
Jak balsam są dla ucha morskie opowieści.
Wioska, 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 Czekaj, dopłynę.
Dobra, no kordy, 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 kordy.
Czekaj, dopłynę do niej tylko i pójdę siusiu.
Co? No to dawaj do morza. Ja już sikałem do morza parę razy w życiu. Przyjemnie jest.
<laughs>
<laughs>
I wish, I wish.
Dobra, czekaj, bo go nie ma. Opowiem żart, opowiem żart, opowiem żart. I to będzie tak śmieszny żart, że cię z kapci wywali. Jasiu, czy mam zadzwonić do twojej mamy? Pyta nauczycielka. A czy moja mama dzwoni do pani i żali się, że nie radzi sobie w pracy? Dobra, to chyba.
Kurwa mać! Nie, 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 kurwa! Ja pierdolę!
Wioska.
Kurwa mać! Wszystko poszło w pizdu!
Czym się różni dziecko od mandarynki? Mandarynki nie wrzeszczą, jak obierasz je ze skóry. Nie.
No jestem aktualnie na 260 na 300.
W międzyczasie, gdy ja musiałem pobawić się w wysokiego rangą polityka i udać się na posiedzenie w pewnym pomieszczeniu, Kiro wpadł na wybitny pomysł, jak dość mocno może mnie wystraszyć.
Jest tick rate? Okej, dobra, zaczynamy. Najwyższy możliwy tick rate, widzowie.
Hey guys, wróciłem.
Co opowiadaj, co ty robiłeś?
Poszedłem srać.
Czekałem na to 20 minut.
Zajmuję się golemem. Biorę to na siebie. Kurtaczek, pieczaczek. Dobra, to była zła decyzja. Guys.
Mamy melona! 5 melon slices, widzowie.
Kurczek.
O!
Kurwa, święto narodowe.
<laughs> Widziałeś, jak on się zrespił? On się zrespił i on uciekł.
Uff, zapomniałem.
Co to by było, jakbyś nie miał spawn pointa, nie?
Ej, przepchnij mi go tu, przepchnij mi go tu.
Dobra.
Przepchnij go sobą. O! Uważaj, uważaj, uważaj. Creeper, przepchnij go do mnie.
Mam głupi pomysł.
To było mocne. Tu zdech, przecież nie widzisz?
O, moja klata.
O, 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 o! Nie uderzaj go. A oj, a idź od mojego żelaza! Oddawaj je.
No już ci daję, proszę. Jezus Maria, ale toksyczny.
Gościu, nie żeby coś, ale twój dom chyba troszeczkę, że tak powiem...
No ty
Możecie, proszę, nie używać takiego języka na kanale dla dzieci.
Skibidi Toilet Riz Sigma.
Ja jestem tylko naprawdę ciekawy, co się stało z tym domem, bo tutaj nie ma żadnego źródła lawy, on się nie spalił. Co to zaszło?
Moja propozycja jest taka, zróbmy tutaj swoją bazę wypadową, bo kurde, tutaj mamy...
Dobra, pasi mi. Zrobimy tutaj bazę weekendową.
Okej. Chodźcie, już wam bazę robię. Bazę robię, bazę robię.
Idziemy do kopa... O kurczaczek. O kurczaczek, o kurczaczek, o kurczaczek.
No grubo jest.
Mamy fajną bazę, która dostała order.
Jak wrócę do tamtej bazy, ona ma być piękna, zrobiona z drewna.
Okej, jest nawet już.
Dobra, Kiro, zapierdzielamy.
Ja tam zaraz wrócę.
To czekaj, to daj mi czas, daj mi czas.
Guys, mam problem.
Jaki masz problem, Kromek?
<coughs> Guys, musimy znaleźć wiaderko lawy, wiecie? Znaczy, Boże, wiaderko lawy, La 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 lawa. Pomimo serii wpadek i niepowodzeń, zaszliśmy zdecydowanie za daleko, by teraz tak po prostu się poddać. Nie mając innego wyjścia, brnęliśmy więc dalej w otchłań absolutnego chaosu. A następnym krokiem, który miał zbliżyć nas do przejścia gry, było stworzenie portalu do Netheru. Zrobię portal na speedrunnera. Uwierzcie mi, uda mi się. Wierzycie we mnie? Jeśli wierzycie we mnie, napiszcie 1. Co przy ciągle zmieniającym się tick rate'cie wcale nie było takie proste. Nawet nie miałem czasu zareagować. Dobra, tick rate mi na to... A nie, czekaj, pozwoli. Patrzcie. Ale zajebiście. Ej, portal zaraz będzie. Oj. Jest! Mamy portal! Ej, mamy portal! Nie wiem, czy tutaj będzie rozsądne, ale wejdę tam bez itemów. Chcę po prostu zobaczyć, jak bardzo będę miał przesrane.
Jak jest?
Zobaczę, jak szybko...
O.
Guys, robimy challenge. Zobaczę, jak szybko zginę. Kurczę. Patrzcie, tu jest portal. Możecie wejść. Kiro, wchodzisz pierwszy.
Lawa.
Musimy się wydostać z tego biomu i się dostać.
Okej, mamy tu ten lasik śmieszny.
Chodźcie.
Chodźcie, chodźcie wycieczka, tędy. Tutaj mamy piękne niebieskie drzewa i tutaj to jest biom chroniony prawnie, w którym nie możecie zabijać.
Do góry się budujcie.
Uciekamy stąd.
Do góry się bridge'uj, do góry się bridge'uj.
Ja? Nie. Właśnie ten niebieski biom jest najlepszy i tylko patrzeć trzeba w ziemię, bo tu się tylko endermany respią. Zróbmy to na łódki, będzie... Daj mi jedną. Będzie bezpiecznie na łódki.
Striggerowałem jednego.
O Jezus Maria, no właśnie dlatego będzie bezpieczniej na łódki.
Oj, sorki, sorki, sorki.
Szkarłatny las jest chyba najbezpieczniejszym miejscem w śmiercionośnym Netherze. Zamieszkany wyłącznie przez endermany biom, to także świetne źródło pereł, potrzebnych nam do stworzenia oczu kresu. Stworzyliśmy zatem kilka łódek, w które to następnie łapaliśmy wspomniane moby, na wypadek, gdyby tick rate znów diabelnie przyspieszył. No. Dobra, czekaj.
Perła, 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 perła.
Czekaj, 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 czekaj. Jak masz perwol?
Forteca, forteca, forteca!
Forteca? Nie mów!
Chodź, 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 mamy to, mamy to.
Dobra, tylko teraz musimy w jakiś sposób zabić te blazy, tak, żeby nie zginąć. Oj, nie, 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 oj, nie, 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 oj, nie, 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 oj, nie, nie, nie.
Chill, chill, zamurowałem ich.
Razem ze mną!
<laughs>
Wiem, że nasze życie jest w tym momencie smutne, ale pamiętajcie, pamiętajcie.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Dobra, miejmy nadzieję. Czekajcie. Lecimy, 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 go, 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 go!
Weźcie.
A wiemy gdzie?
Nie.
Nie.
Na gapę. <laughs> O nie.
Tak.
Dobra, wracamy, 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 wracamy!
Znalazłem spawner! Znalazłem spawner, tu jest spawner, tu jest spawner, tu jest spawner.
O nie, nie, nie.
Czekaj. Okej. Ja się wkopałem się tutaj koło spawnera.
Szybko.
I jak teraz będzie mały tick rate, to będzie można elegancko je pozabijać.
O.
132! Kiro, to wszystko twoja wina.
Nie wiem.
Tak, właśnie Kiro, wszystko twoja wina, powinieneś...
Nie widziałem śniegu. Nie słyszę o tych... Kurde. Idę płakać. Nic nie słyszę, nic.
Musimy znaleźć jakiś sposób na pewne. Mam pałkę!
Chowaj się.
Wrzuciłem ci na pałkę!
Wiem, mam ją, mam ją, schowam, chowam, <laughs> chowam ją.
Ej, dobra, wiecie co? Ja mam mądry pomysł.
No.
I jako że jestem już w Overworldzie, weźcie tam proszę nie zgincie, dobra? Zabudujcie się tam najlepiej. Ja spróbuję znaleźć śnieżny biom i przynieść wam śnieżki.
Mam kolejną pałę, mamy dwie pały.
Nieopodal naszej bazy wypadowej spostrzegłem bowiem jeden ze śnieżnych biomów. A jako iż netherowe płomyki nie za bardzo przepadają za wodą, postanowiłem wykopać kilka staków śnieżek i zgotować chłopakom w nederze chłodne przywitanie. Ale mam coś lepszego, patrzcie na to.
Co masz?
Czy podołamy temu wyzwaniu?
Nie wiem!
Dobra, lecimy! Au!
Au!
Okręt nasz płynął w
W grę
I
mgłę i
i
fregaty dwie
fregaty dwie
fregaty dwie <laughs> popłynęły
podpłynęły naszym kursem,
popłynęły naszym
naszym kursem, by nie
by nie zgubić się.
kursem, by nie zgubić się.
zgubić się. Kromek, ja tak się jeszcze zastanawiam. To chyba jest ostatni raz, kiedy bierzesz mnie i Kira na nagrywki.
Ja cię jasna cholera! Czy łudzimy się, że starczy na 10 enderajów?
Łudzimy się.
Próbujemy.
Jaka jest szansa, że nam się pojawi całkowicie pusty ten?
Niewiarygodnie niska, ale nie zerowa. W tamtą stronę.
Czekajcie, melony zbiorę, bo jedzenie jest najważniejsze aktualnie.
Wycieczka, idziemy! Joj.
Joink. Ej, ale tak TBH najniebezpieczniej w całym tym jest w Overworldzie.
Tylko w nocy jest niebezpiecznie.
O, wiecie co, wiecie co, wiecie co, wiecie co, wiecie co?
No.
Zamordujmy jeszcze owce, to w tym strongholdzie zrobimy łóżko i będziemy mieli tam respawn pointa.
Dobry pomysł.
Idziemy do tego strongholda, ale po koronach drzew, patrz. Będziemy robić epickie edity, patrz. Patrz na to, Kiro. You. No scope, 360. Generalnie tu jest utopia, więc musimy się przebudować w ten sposób. Macie jakieś bloki?
Się przebudować, po to, po to.
Bo... Nie, błagam, nie rób tego. Okej. Okay. Musisz się dobudować do jakiegoś najbliższego drzewa. Ha, i co?
Jezu, kto spadł? No i kto?
Jakim cudem on tu wszedł? Dobrze, wycieczka, teraz trzeba się pomodlić, żeby nasz portal miał jakieś oczy. Dobra, teraz...
Nie wiem.
O kurde. A, okej. W ten sposób się teraz przechodzi. Przechodzenie przez żelazne drzwi jest teraz ciekawym doświadczeniem, że tak powiem.
No.
Aha, fajnie. Widzieliście kiedyś coś takiego? Patrz. Tu miał być dungeon, ale ten dungeon został zastąpiony przez fortecę.
Ale fajnie to wygląda.
Czy wy to widzicie?
Czekajcie.
Weź tego seeda, weź tego seeda. Ja idę po tą skrzynkę.
Ej, bo tam są przecież itemy.
No właśnie po to idę.
Ja też.
Zostaw to, to jest moja skrzynka.
Wiecie co? Wydaje mi się, że to jest bardzo głupi pomysł. Z jednego prostego powodu. Właśnie dlatego. I właśnie teraz wszyscy dostaniemy Darknessa. Mhm. Dobrze, tak.
Ja idę szukać dalej lootu jakiegoś fajnego.
Powodzenia.
Ja wolę zostać tutaj i ja się wolę pobawić.
Jagódki mam jeszcze świecące, które świecą.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki.
Czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym.
Mieszkamy w lesie zielonym.
Łóżka, coś tam mamy czarne, <laughs> jesteśmy czarne.
Jesteś.
Gdzie to są skrzynki w tym gównie jednym? W którym momencie mam się obawiać i klikać shifta, bo jakoś nie idę.
Jak my chcemy zabić smoka, jak ja mam dwa drewniane kilofy?
Pamiętajcie, to nie narzędzie czyni z samuraja samuraja. To doświadczenie.
<laughs>
Ja mam zerowe doświadczenie.
Kiro, czy my gdziekolwiek dojdziemy?
Portal! Chyba.
Co? Nie.
Mam refa, mam refa, misiaki.
O!
Nie ty jedyny.
Ej, guys, znalazłem jeszcze jedną enderperłę. O, i refa. Szkoda, że nie mamy więcej kamieni. O kurcze, o kurcze. Ej, Kiro, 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 znalazłem portal, ale to silverfish. Co tu się dzieje? Czy my mamy wystarczającą ilość oczu?
Dobra, panowie, panowie, wróciłem z tego miasteczka śmiesznego. Mam jakieś fajne rzeczy.
Kuni? Czekaj. Dobra, chodźcie tu.
No.
Przekażę wam oczy.
Po jednym. Po jednym.
Macie po 3 i wkładajcie. Tylko uważnie, błagam.
Dobra.
Dawaj. Tutaj. To 3,
3, 4.
4.
4.
Uuu. Ale to ładnie u mnie wygląda.
Papa.
Wepchnąłeś mnie, Kromek!
Skilliszu.
Kurde! Wchodź tam, wchodź tam, wchodź tam, wchodź tam. Oj!
Zabił mnie smok.
Chrzeniam się tam bez itemów?
Ja bym tak zrobił.
To jest zły pomysł.
Lecimy. O, patrz, itemy. Gdzie smok?
Moje. Nie!
A, i znaleźliśmy smoka. No ciekawie, no ciekawie, ciekawie, no ciekawie jest, okej.
Poczekajmy na mniejszy bitrate.
To jest bardzo Co to był za skok wiary? Zobaczyłem smoka. Mi już się naprawdę nie chce.